Pod koniec minionego tygodnia na Instagramie Dominika Raczkowskiego z Warsaw Shore pojawiła się informacja, że chłopak miał wypadek. Został potrącony przez samochód i walczy o życie. Niedługo później poinformowano o jego śmierci, co podał również oficjalny Instagram programu. Jak się ostatnio okazało, Raczkowski jednak żyje. W nagranym wideo, które opublikował na Instagramie, poinformował, że sfingował własną śmierć. Wyjaśnił, że był to swego rodzaju eksperyment społeczny, mający na celu pokazać, jak influencerzy oraz influencerki manipulują mediami. Na tę sytuację ostro zareagował Bartek Jędrzejak, prezenter Dzień Dobry TVN. W emocjonalnym wpisie na stories nawiązał najpierw do śmierci swojego przyjaciela, która wydarzyła się tydzień temu. Tydzień temu w tragicznym wypadku straciłem przyjaciela, a ten debil sfingował swoją śmierć, potrącony śmiertelnie na pasach. Teraz się naśmiewa, że ludzie się nabrali. Napisał Jędrzejak. Emocjonalna reakcja prezentera nie dziwi. Bartek Jędrzejak apeluje teraz, aby nie dawać Raczkowskiemu zbędnej uwagi i przestać obserwować go w mediach społecznościowych. Jeśli myślał, że zrobi sobie tym fame, to pokażmy mu, że nie. Moja prośba, żeby przestać obserwować, przestać zapraszać na publiczne eventy. Jeżeli myślał, że to da mu fame, niech zejdzie na showbizowe dno. Tam jest jego miejsce, dodał prezenter. Na koniec podsumował krótko, dla mnie jesteś śmieciem. Napisał Jędrzejak.